Temat, który budzi największe emocje, to kwestia kasków i obowiązku noszenia kasków przez użytkowników zarówno rowerów, jak i hulajnóg, urządzeń transportu osobistego. My składamy poprawkę, żeby z tego obowiązku wyłączyć rowerzystów. Jeżeli, i tu bazuję na danych z tego roku, siedemdziesiąt cztery procent mamy więcej wypadków z udziałem hulajnóg, a z kolei mniej wypadków na rowerze, to widać, gdzie jest problem. Problem leży tam, gdzie mamy urządzenia z napędem elektrycznym. I właśnie tutaj ten obowiązek chcemy nałożyć. Wydaje mi się, że będzie to bardzo czytelne rozwiązanie. Czyli urządzenia z silnikiem, rowery elektryczne, hulajnogi elektryczne, urządzenia transportu osobistego. Będzie obowiązek jazdy w kasku, tak jak zaproponował rząd, do szesnastego roku życia, ale wszystkie urządzenia bez silnika, te, które są napędzane siłą mięśni, czyli rowery, brak obowiązku jazdy w kasku. Ten kask jest oczywiście zalecany, natomiast nie będzie żadnych kar za brak jazdy bez kasku, tak jak jest w większości państw na świecie i jak jest w większości krajów w Europie. No niestety ministerstwo też na komisji nie odpowiedziało na szereg pytań. Nie ma danych, nie podejmuje działań, które miałyby uszczelniać ten system raportowania, na przykład jeżeli chodzi o sytuacje wypadkowe z udziałem rowerów i hulajnóg. Szpitale nie mają obowiązku rejestrowania, w jakich miejscach, w jakich okolicznościach, na jakim urządzeniu miał miejsce wypadek, więc te dane są po prostu niepełne.